Jakie jest wyzwanie? Czerwony łazik. O!
O,
Elden Ring.
O.
No dobra, ale A, a Amfer i tak będzie zbiegał na dół pewnie, nie?
Oczywiście, że tak.
<laughs> Nie będzie miał wyjścia.
Zas- Zasada jest taka, że jak jesteś pierwszy raz na rajdzie, to musisz odpierdalać to najgorsze gówno zawsze. Żeby potem nie było pytania, jak to działa.
Nie, ta metoda się nie sprawuje, a za, dalej nie zna zasad rajdów.
Bo jak pierwszy raz przechodził, to czy było to od niego wymagane? Nie. No właśnie, się nauczysz za pierwszym razem, to się nigdy nie nauczysz.
Było.
Zamknij ryj.
Za każdym razem kurwa było wymagane.
Powiedziałem coś.
Podoba mi się. Lubię kurwa tą siłę argumentu. Zamknij ryj.
I po, po dyskusji, kurwa, i po problemie.
Jak twoja broda.
Doberek, ja jestem Strzybor, a wy jeśli widzieliście ostatnie streamy, to poznaliście Amphera. Jest on New Lightem, który dopiero co uczy się grać w Destiny, więc postanowiliśmy pokazać mu raid, kryptę z głębokiego kamienia. Ale zanim kontynuujemy, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału oraz zostawieniu lajka i komentarza pod tym filmem. Do tego dzisiaj będzie luźny stream o godzinie siedemnastej na YouTube, także wpadajcie.
Albo tak naprawdę muszą zreworkować te cutscenki, bo z jakiegoś powodu na wol...
Się na Okaziciela.
Mam kurwa déjà vu.
Pro, proszę, proszę nie pytać, nic nie wiem.
Jakby- Ja mam ten film, gdzie robiliśmy D S C i Gosa i to się zaczynało dosłownie tak samo.
Kurwa.
No bo to jest y, hymn nasz rajdowy tutaj.
O Jezus Maria, serio?
To nie jest tak, że to był ten głos, który był robiony przez dziewięćdziesiąt sześć godzin, kurwa, w którym mo Mordecz zrobił play życia.
No, tak, Dokładnie.
To był ten kurwa głos, tam śni po nocach.
To był ten- E, to był ten głos, gdzie ktoś zapomniał, hmm, a tu są teleporty.
Pierdalaj, kurwa, to był, to tak. Budzę się czasem w nocy z potem na czole, kurwa, i wskakuję w portal od razu. E, bierzemy pajki?
E, mm,
Lepiej w nich nie strzelać.
Dobra.
<laughs>
Nie, myślę, że nie.
Nie, nie, bierzemy pajków. Amfer właśnie, właśnie podjąłeś decyzję. <laughs> Nie bierzemy pajków.
Yeah.
E, czy my mamy profesora Tłocza z nami?
Tak.
Nie.
Tylko duchem.
Czy, czy możemy prosić pana profesora o...
Co się?
Nie, nie, nie. Pan profesor tłumaczy tylko jak jest obecny na rajdzie. Ktoś inny musi zająć teraz tą rolę.
Profesor się wyciszył, sprytnego dodge'a zrobił.
Masz tak.
Ta, tak jak ja, zawsze możecie zajebiście tłumaczyć, no to po prostu napierdalasz tu, tutaj te moby i jelo.
Generalnie to tak, zwróć uwagę, że jak jesteś w tej bańce, to masz Sheltered from the Storm, no nie?
Ej, nie, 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 i- Dziobak.
Mhm.
Co?
Ale jak się szepuje, to tłumaczysz tylko encountery, to nie jest encounter.
To wyjaśnię mu, czemu zginął. Masz Sheltered from the Storm. Jak nie jesteś w bańce, to dostajesz staki takiego efektu, który jak dobije dziesięć, to cię zabije.
Frostbite.
Mhm.
Generalnie chodzi o to, żebyś jechał ze wszystkimi pomiędzy tymi bańkami. I starał się nie umrzeć po drodze, a jak umrzesz, to, to przypał, to wtedy dzwonimy do twojej mamy i mówimy, że umarłeś i nie chcemy z tobą grać już.
Mhm. A, ja, a, moja, a moja mama to kurwa wreszcie.
O.
To się nazywa pozytywne nastawienie?
<laughs> Śmie... Śmiejemy się, a mama z descendantem.
Umiesz, masz wróbla, wystarczy, że trzymasz
No dawaj, dawaj, szybko, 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 szybko. I skacz.
O, przerwało mi animację.
No i super.
Jesteśmy
Chyba nie?
i teraz umrze dziewięć.
wszyscy na miejscu?
Kurwa!
Już jesteś, już jesteś.
Dobra, dobra, ale może ducha tutaj.
Dobrze, że...
Dotarłeś.
Ty śmieni timing!
Teraz...
Nie, to prawda.
Dobra, idę w kimę. Dobranoc, panowie.
Żegnaj.
No.
Eee...
Dobranoc. Tak naprawdę będzie
Cipa.
No.
trzepał kapucyna. Wiem, bo mam jego <laughs> schedule.
Mm.
Mm.
Co?
Mm.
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 O, dobry trik.
<laughs>
A i akurat Olaf nie było.
Oli!
O, dobry trik, o, ja też, o! <laughs> Świetnie tam idzie.
Mm.
Który clear, panowie? pięćdziesiąty?
Wjeżdża muzyczka. Mm.
E, tutaj chcesz mieć granatnik, tak jak e, wcześniej było mówione.
Mam.
Doskonale. E, czy masz coś na overload e, przypadkiem?
Na co?
On nie wie, co to overload.
E, czempionów, na czempionów.
No. On nie wie, co to czempiony.
O kurwa.
Tłoczu,
Musisz jakby
Ja nie wiem, co to jest.
chcesz mojego slota?
powoli.
<laughs>
Ja nie wiem, co to Destiny.
Poczuł. Dawaj, mało czasu.
No, staram się, kurwa, czekam, czekam na drzwi.
Dwójka, dwójka, dwójka.
Tak, tak, tak. Dobra.
Dajesz operatora. Amfer, chodź tutaj.
Odłożony operator.
Weź dziecko, weź dziecko, bierz dziecko.
Z góry w sensie.
Prysznic, prysznic dziecko.
Tutaj, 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 tutaj. Też. Dawaj, dawaj i bierz dziecko. Pomać.
Dobra.
Ale dostaję w pierdziel. Padłem.
Dobra, oddaj skaner, oddaj skaner.
Skaner jest obok mnie. Skaner.
Ty zostajesz na górze, ty zostajesz na górze na damage phase.
Weźcie skaner.
Nie ma...
Amper, Amper
Nie ma skanera.
Nie mogę mu oddać skanera.
zostajesz na górze na damage phase.
A, no to miało dziecko ale zostać na górze?
Tak.
Mordet!
Tak, tak.
Dawaj, dawaj, jesteś najbliżej.
Bo teraz jest damage phase.
<laughs> Te, świetnie wychodzi.
Tu, jeszcze raz, który?
Super, super.
Je,
Dawaj,
Jeszcze nie wiem.
na, na razie nic.
dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj. E, białe lewo, białe lewo.
No.
Fuck.
Kurwa.
Który trafiłeś?
E, co coś...
W nic nie strzelił jeszcze. Po prostu czas się skończył.
Mo... Możliwe.
Zacząłem, zacząłem strzelać, ale najwidoczniej było za mało.
Ups, sorry.
Znaczy, jeżeli zacząłeś strzelać... Lewy.
Tak, coś trafił.
W lewy zacząłem strzelać, tak.
Tak, tak, dobry, dobry, że...
Mordecz! A ty co trafiłeś?
Co ja słyszałem, jak tam Red zrobił, kurwa. Ja...
Ale nie, ja po prostu ten, zacząłem strzelać już jak się pojawił ten rozbłysk.
<laughs> Pamiętaj, że możesz sobie tarczę zacząć. No dobra.
Dobra, teraz
Dobra, i teraz patrz na te fuzy na górze.
biały lewy.
Nie, to jest czarny, to jest czarny, to jest czarny.
Okej.
Mhm.
Czarny lewy.
A, czarny lewy.
Czarny lewy.
Sorry, bo to było...
O Boże. <laughs> Nie polecam fuzyjek, kurwa.
Okej, patrz dalej, patrz, patrz się dalej, patrz się dalej, patrz się dalej.
Aha, coś się...
On ci nic nie zrobi tutaj. Eee, co się tam stało?
Nie, nie wiem.
Ktoś strzelił.
No właśnie.
Ktoś nie...
Hmm.
Może jakieś A O E weszło niechcący komuś?
Jest trzech podejrzanych, panowie.
Ja strzelałem z liniowej fuzyjki, kurwa.
No. I jeden, jeden już ma na swoim koncie dzisiaj.
G G.
No i koniec.
No to git.
Pierwszy encounter mamy zrobić.
Szczerze mówiąc, to było dużo łatwiejsze niż to opisywaliście.
Chodzi o to, że jest dużo rzeczy, które może pójść nie tak, nie? Pamiętaj, że pięć osób wie, co robi. No, no dobra, okej. Pięć osób powinno wiedzieć, co robić.
Dalej, raz mi tam poszło.
Teraz najlepszy encounter tego rajdu.
Spokojnie.
siedem godzin day one, kurwa.
Zamknij mordę.
Będzie dobrze.
To nawet kurwa, zanim weźmiesz flagę, to sobie zobacz, jak działa w ogóle.
Zanim weźmiesz flagę, to obejrz czterominutowy film takiego youtubera, który tłumaczy o różnych elementach U I w grze. Z tego co pamiętam, to w tym filmie był też element, jak infuzować rzeczy.
Do, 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 do.
E, trudno, musimy go szybko zabić.
Który? Który?
Nie, Paweł, nie słychać cię w ogóle jak coś.
Paweł, który? Okej, dobra.
Okej, mamy jeszcze drugiego. Eee...
Jeszcze jeden. Który?
Biegnij za Pawłem po prostu i zastanawiaj się. Okej, coraz lepiej.
E...
Paweł, kurwa! O!
Wow.
Paweł, kurwa!
Z jakim chujem wam się to udało?
Halo!
No,
Czemu mnie nie słychać?
No, teraz cię słychać.
halo.
Teraz cię
No
Teraz cię słychać.
słychać.
cały czas, kur... cały czas kurwa mówiłem, a wy mówicie, że mnie nie słychać.
No, bo cię nie było
Bo cię nie było słychać.
Bo cię nie było słychać.
słychać.
E, uwaga, wybucha mi replikant. Miałem zero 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 na liczniku.
Okej.
Po lewo, w lewo. Tak, yy, idź tam na dół, tam do przodu na dół, a, ale chcesz biec w lewo ogólnie.
Tutaj, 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 tutaj.
No i teraz... Dobra, tu.
To jest prawo.
To jest prawo.
To jest, to jest prawo.
Chodź tu.
<laughs>
Tak, teraz musisz przejść tędy, skoczyć, lecisz tu.
Jezus Maria Pluton. Uwaga, tam są szanki.
Aaaa! Kurwa.
Dobra, je, dobra, jesteś, jesteś, jesteś. Tak jak widzisz, z lewej masz te kolejne platformy.
Gdzie, gdzie on jest? A, dobra.
Yy, tam dalej, tam z lewej takie małe platformy. Z lewej. O, to, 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 to,
Świecą mi się, mają takie
Tylko
to, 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 to.
światełka czerwone.
uważaj, uważaj na ten, uważaj na...
Uważaj na wahadło, tak.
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 Jezusie, Cytrusie.
Jeżeli widzisz, że nie dolecisz, wyciągaj miecz i szybko robisz lewy przycisk myszy.
Lewy.
Ale bym wziął tam Amphera, o mój Boże.
Skaczemy sobie tutaj.
On by się zes... Ej, tylko że w białej komnacie musi wchodzić kurwa po półeczkach, nie ma, <laughs> nie ma skrótu.
Mieczem!
Ale widzisz, ale Amfer, jakby to jest to, że nie słuchasz.
Mieczem! <laughs> To prawda.
Mówię ci, chodź tutaj. Łatwiej. Chodź tutaj.
Trzeba ten Pluton skasować. Leć, bo cię Pluton goni.
Spokojnie, biegnij dalej, bo cię zastrzelą. Biegnij dalej, bo cię zastrzelą. Dobra, do Pawła, do Pawła, do Pawła, do Pawła, tam na dole. Eee. Thundercrash do Pawła, nie!
No, Staszku musiał.
Ja się nie dam zabić.
A mogłeś...
Powiem ci, Twitchy, że dobrze będzie.
To...
Co?
Ale cię cofnęło, o, ale hamuwa. Dobra, biegnij dalej. Yy, co mówiłeś, Weldi?
Co za chłop.
Cokolwiek, operator, prysznic, teraz.
Ja, ty, operator, prysznic, teraz, weź masło.
Okej, ktoś już zabrał.
Hmm.
Brzmi jak zachęta.
Miała być.
Kurwa, który panel? Tamten chyba.
Tam, gdzie leży martwy, idziesz go podnieść. Nie interesujesz się mobami kompletnie. Dobra, tak jak... Yy... Dobra, tu gdzie stoisz, postaw bańkę, Amfer.
Bańkę.
Bańkę.
O.
Dokładnie.
Włącz ulta.
Dokładnie. No i tutaj jesteście bezpieczni. Czekacie.
Aż się zacznie wpierdol.
Dokładnie tak.
Lecimy. Uważaj, żeby
Biegnij za chłopakami i...
O Jezu!
I strzelaj w Tanix.
najlepiej w głowę.
Tak, najlepiej głowę. W pewnym momencie was wyrzuci, nic się nie przejmuj, po prostu wskakujesz z powrotem. Dwa razy będzie jeszcze tak was wywalać. Okej.
Come on, come on, come on!
Come on, dacie radę, dacie radę.
Dobra.
Tak!
Jest!
I teraz bijemy,
I strzelaj.
Teraz go chuja ganiamy.
bijemy, bijemy.
Na niebieskim, na rurach.
I teraz on... Na rurach, na rurach, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Bierz granatnik i strzelaj, bo jeszcze się skończyło ammo. Unikaj tego niebieskiego.
Tego fioletowego opadła.
Białe, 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 spawn.
Na spawnie.
Kurwa!
Ale dobra, chyba go mamy już.
Ale dobra, już, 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 już skończone, już skończone.
Y, mamy? Mamy? Dobra, mamy go.
No i mamy jeden raid zrobiony.
Dobra. Zajęło tylko czterdzieści sześć minut.
Jeszcze wolno głos.
Wiesz, to, to, to... Normalnie tak...
E, jak już nie będziesz musiał mieć tłumaczone i będzie tylko no tu klika i oni giną, to pff.
To, to teraz pytanie, co mi wypadło.
Na pewno nie oczy jutra.
<laughs>
A, zakład na niego postawiłem, kurwa.
Ale nie zrobiliśmy tego drugiego, nie zrobiliśmy woga.
Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, jeżeli tak. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć kolejny taki film z pierwszych razów Amphera. Wpadajcie o siedemnastej na stream. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.